Witam was w kolejnym no, powrocie, w moim powrocie na kanał i chcę wam tylko powiedzieć, że dostałem pod, pod moim starym już odcinkiem wiadomość. Tutaj jest wszystko napisane, możecie sobie zastopować i przeczytać. Ja wam podpowiem, o co chodzi, nie? Kaktus powiedział, że napisał mi dokładniej, że nie, czy chciałby mój kanał, żeby móc nagrywać. Albo ma dwa kanały, nie? Może mieć. I teraz zastanawiam się, czy mu oddać kanał, czy go zostawić. I piszcie w komentarzach, bo to, że ja mam długą przerwę, to nie znaczy, że skończyłem z kanałem. To, że nagrywam na TikToku, to nie znaczy, że skończyłem z kanałem. Więc piszcie w komentarzach, mam nadzieję, że wybierzecie dobrą opcję, nie powiem jaką, ale ta dobra jest ukryta. Kaktus, proszę, może nawet zrobić dzisiaj krótki odcinek, w którym odpowiadasz na to. No.